Siemanko, z tej strony Zielony. Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dziś będzie w tym odcinku Brawl Stars i Fortnite. Dziś Wam tylko chcę coś pokazać. Tu mam, no widzicie, dziś pokażę Wam moją szafkę. Trochę mam skinków. Ja to na szybko robię, nie? Możecie puścić sobie film w wolniejszym tempie, żeby po prostu wszystko widzieć. Mam jeden kupiony. A, dziś doładowałam sobie fałdolce i kupiłem sobie ratowanie świata, więc nagrywa się wszystko. Dziś to mój szczęśliwy dzień. Uff! PogChamp. Muszą być tu przynajmniej 5 lajków. Uff. Za to muszą być, kochani, 5 lajków. Musi. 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 Dobra, bez zbędnego przedłużania, jeśli jeszcze mam jedną ofertę do pokazania wam i otworzenia w Brawl Stars, więc na chwilę będzie cięcie. A, jeszcze chciałem wam przypomnieć, że będę grał tu turniej. Tu będą sami gracze z Xboxa grać na tym turnieju, więc na pewno będę to na live pokazywał, tylko że ja wam to pokażę. Na live zainstalujcie sobie taką aplikację. Ojeju. Zainstalujcie sobie taką aplikację, jak już wam mówię, Mixer. Zaraz wam ją pokażę tak w szczególności. Zaraz wam nawet pokażę. Wpisujecie po prostu Mixer. O, była. To ta aplikacja Mixer. Na niej będę streamował, live'y robił i na pewno z tego turnieju zrobię, nie? Live na Mixerze, więc instalujcie sobie Mixera, łapki w górę i ja bez zbędnego przedłużania. Widzimy się w Brawl Stars. No cześć, witam Was po krótkim cięciu. Teraz kupimy sobie o tą ofertę, więc będzie fajnie.
Zrobię chwilę cięcia, bo będą tam moje dane, więc czekajcie. Dobra, witam was. Sorry za kolejne cięcie, ale zaraz sobie otworzymy, ale to będzie kolejne cięcie, ten pakiet, ale teraz bym zrobił to, ok? Za to musi być 5 łapek w górę. Za to, że w Fortnite kupywałem, za to, że tutaj. Dobra. Otwieramy. Jest! Będzie nowa postać. Będzie nowa postać. Uch. Będzie nowa postać. Dobra, otwieramy dalej. Megaboxa. Na szczęście był na przecenie. Uwaga, żeby to była legenda. Rosa, nie no. Kurde. Moja siostra mówi, że... Aj. Kurde no. Spodziewałam się czegoś lepszego. Ale Rosa też tak nie chciałem. To się nie opłacało. Kurde. Dobra, możemy zagrać sobie jeden meczyk Rosą. Nie, no najgorzej. Kurde, myślałem, że to będzie lepsza postać. Karl, Rico, czy coś tam. Won. O ty. Zostaw. Proszę zostawić zielonego. A! Hatfu. Ta Penny trochę mnie wkurza. Nie powiem, że nie. No, dostałem. Kolejny raz. Kolejny. Kolejny. I już mam mortara. A to je rozwalę tego mortara. Oła, jeszcze ostatnia bomba. Nie, nie dojeżdżaj! Wypadł. Aj. Ta Penny na pewno z nim nie wygra. Zobaczmy to. No, niestety. To było wiadome. Dobra, to widzimy się zaraz po krótkim cięciu.